Zbliża się wrzesień i tak naprawdę nie wiemy, czy wrócimy do szkoły, czy nie wrócimy, czy ty byś chciała powrotu do szkoły, czy nie.
Z jednej strony oczywiście bym chciała, bo to byłaby taka namiastka już takiego normalności, aczkolwiek ten powrót do szkoły normalny nie będzie, więc już nie wiem, co gorsza. No faktycznie sytuacja jest nieciekawa, kontrowersyjna, bo, bo były dużo mniejsza zachorowalność, a były dużo większe obostrzenia. No teraz no ktoś tak wymyślił, że, że tak będzie lepiej, no ma być ten powrót do szkoły, już jest, taka jest decyzja, więc dzieci wracają i to już raptem za kilka dni. E, oczywiście obawiam się tego, bo mm, pomijając nawet koronawirus, to w ogóle wrzesień, e, ta cała jesień to jest taki okres, gdzie tych zachorowań jest dużo więcej. A to dlatego, że w tych szkołach jest po prostu takie skupisko tych wirusów i, i to się, to jest takie miejsce, gdzie to się wszystko łatwo rozprzestrzenia, że oczywiście obawiam się bardzo, co to będzie. My na tę okazję też wyprowadzamy się z domu, bo mieszkamy z rodzicami i nie chcemy ich narażać na to, że no gdyby, nie daj Boże, któreś z dzieci czy w przedszkolu, czy w szkole by się zaraziło, no to, to wolimy jakby, żeby rodzice w tym nie uczestniczyli.